Witam, witam serdecznie po dłuższej, niezamierzonej przerwie. Eee, nie było nas, ponieważ zepsuł się laptop córki. Już w ogóle zostaliśmy odcięci. No a poza tym y, mam teraz końcówkę urlopu. Miałem go ponad dwa tygodnie i wykorzystałem ten czas do y, zmodyfikowania troszkę niektórych zbiorników, tak jak tutaj neony właśnie. Za poradą Mariusza usunąłem tą kryptokorynę, jednak nie całą. Jest tutaj odrobina. No i zbiornik prezentuje się o wiele, wiele lepiej teraz. No mam spokój na jakieś dwa miesiące z przycinką. A generalnie no, z taką większą przebudową to dopiero jak może ta kryptokoryna teraz została narośnie, to wtedy coś się zrobi. E, dlaczego ten odcinek nazywa się tak, jak się nazywa? E, rozchorowały się ryby po tym, jak wyciągnąłem te kryptokoryny. Poczekajcie chwileczkę, muszę odpiąć aparat. Pokażę, co się stało. Zostały ospy. Woda była totalnie zasypiona przez tydzień czasu. Były podmianki w ogóle, ale no glony się nie pojawiły, natomiast na rybkach pojawiło się coś takiego. O, może na tych neonach czarnych pokażę. Proszę bardzo. Piękna ospa rybia. Są chore tylko neony czarne, czyli bystrzyki czarne. Rasbory są zdrowe, jak widać. Kardynałki też. I neony wszystkie. Znaczy no, chodzi mi o Inesa, czerwone i o, może pokażę, o widać tutaj te małe symulansy. Wszystkie mają ospę. Pięknie widać. No, zastosowałem leczenie. Chwileczkę. O. Chciałem się schylić po to. Kupiłem coś, hmm, o, coś takiego. Yy, niby producent mówi, że działa prawie że natychmiastowo, w ciągu dwudziestu czterech godzin. Po dwudziestu czterech godzinach mam wymienić osiemdziesiąt procent wody, ponieważ yy, preparat zawiera alkohol, który może tam pewnie jakieś drożdże pobudzić do rozwoju. Tak zalecają w każdym razie. No i mówią, że po dwóch dniach można zastosować jeszcze raz tą samą dawkę, jeszcze raz podmienić wodę. Tak też zamierzam zrobić. No, zbiorniczek bardzo ładnie wygląda.
Nie ma glonów w nim. Wszystko ruszyło z powrotem. Bez tych tokoryn. No tutaj zrobił się piękny plac dla lorikarii. Teraz siedzą schowane, bo światła jest za dużo. Zatem są nażarte, nie chce im się wyjść. A jedzenia nie dam, ponieważ dam leki. Bardzo pięknie się tutaj pienią. O. Pianka jest zarąbista. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ponoć nie jest to szkodliwe dla krewetek. O, spadło mi. Cofnę trochę może. Ponoć nie jest to szkodliwe dla krewetek. Mam taką nadzieję. Co prawda krewetek mam już tyle z Kubą, że nic się nie stanie, ale tutaj są takie różne dziwolągi, bo też zaczęliśmy segregować krewetki, to wam pokażemy. Są takie małe zbiorniki nowe, takie kostki dwudziestolitrowe. Zastąpiliśmy te plastikowe dziadostwa kostkami. Yy, ładniej to teraz wygląda, co prawda glonaria tam są straszliwe. To też pokażę. To przy okazji pokażę, jak usuwać glony i jak powolutku nad tym zapanowywać, żeby ich było powoli coraz mniej. No, a tutaj nasz najlepszy dojrzały zbiornik. Jedno musiałem zostawić. Trzy są takie małe krzaczki. Musiałem je zostawić, bo tutaj rośnie ta roślina od samego początku. A ten cały kultywar, który tutaj był, tego była niewyobrażalna ilość. No to jest w nowym zbiorniku, w sześćdziesiątce. To będzie wszystko w weekend pokazane. Z powrotem ruszamy. Jeszcze raz przepraszamy, że nas nie było. Nie mogliśmy zrobić jubileuszowego pierwszego, pierwszej rocznicy powstania y, stronki filmiku. Ani żadnego filmu na święta, ani na Nowy Rok. Ale jesteśmy z powrotem i nadrobimy to, mam nadzieję. Pozdrawiamy, cześć!